Dzień dobry, witam na sześćdziesiątym Krakowskim Festiwalu Filmowym. Nazywam się Krzysztof Spór i poprowadzę spotkanie z twórcami filmów, które przed chwilą Państwo obejrzeli w bloku Panorama Kina Polskiego. To były dwa filmy, Wystarczy nie śpiewać oraz Położna. I z nami są twórcy tych filmów. Pan Jędrzej Michalak, reżyser filmów Wystarczy nie śpiewać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz bardzo silna ekipa filmu Położna. Jest z nami pani Maria Stachurska, reżyserka filmu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest pan Piotr Stachurski, scenografia i kostiumy do części fabularyzowanej tego dokumentu. Dzień dobry. I pani Tatiana Mata- Matysiak, pion produkcyjny filmu Położna. Proszę Państwa, spotkanie proponuję tak podzielić, jak przed chwilą obejrzeliśmy filmy, więc zaczynam od pana Jędrzeja.
Dzień dobry.
Panie Jędrzeju, Wystarczy nie śpiewać, wyprawa do Afryki. Pierwsze nas, nasuwające się oczywiście pytanie, no to standard. Pan z tego kręgu kulturowego ląduje w Beninie. Ja musiałem na mapie sprawdzić, gdzie on dokładnie się mieści, bo to nie jest takie oczywiste. To nie jest tak bardzo rozpoznawalny kraj w, w Afryce. Jak pan trafił w ogóle do tego miejsca, na tą historię tej, tej związane, związaną z tymi akurat muzykami i ich historią?
Wydaje mi się, że tak jak to zwykle bywa, dużo było przypadku. Ja kiedy realizowałem ten film, byłem jeszcze studentem szkoły filmowej w Łodzi i moja szkoła nawiązała współpracę z kilkoma szkołami właśnie też z Afryki. To, to program nazywał się Cinenomad i między innymi na liście tych szkół była szkoła z Kotonu w Beninie. I tak się składa, że ja mniej więcej od dziesięciu lat jestem fanem jednego z zespołu z Beninu muzycznego, Orkiestr Polyrythmo de Cotonou, o którym opowiada film. No więc jak zobaczyłem, że moja szkoła nawiązała taką współpracę, no to natychmiast zgłosiłem się z pomysłem na film o tym zespole. Przy czym jechałem do Beninu z taką myślą, żeby no, może nie tyle nakręcić laurkę dla tego zespołu, ale jakoś opowiedzieć o ich geniuszu, bo znałem ich muzykę już dosyć długo, oni wydali ponad pięćset utworów, natomiast nie znałem ich historii. Jedyna informacja na ich temat, jaką, jaką znalazłem przed wyjazdem do Beninu, była taka, że zespół, kiedy w Beninie pojawiła się dyktatura generała Kereku w latach siedemdziesiątych, to musiał wyemigrować. Więc ja jechałem tam z myślą, że to jest zespół, który bohatersko się zachowywał w czasie dyktatury i oprócz tego gra świetną muzykę.
No jak się tam, jak tam przyjechałem, w sumie był, byłem w Afryce no, około czterdziestu dni, więc dosyć długo, no to okazało się, że, że, że prawda jest nieco inna i musiałem jakoś sobie z tym radzić.
Bo jak rozumiem, jechał pan z jakąś myślą o realizacji tego filmu, ze scenariuszem filmu dokumentalnego, krótkometrażowego o, o swoim ulubionym zespole, a trafia pan do świata, który wygląda, w, w pana filmie, nie ukrywam, no nie jest to wesołe miejsce i generalnie czuć, czuć, że jest tam historia dramatyczna. I nagle trafia pan na ludzi, którzy, którzy chcą zbudować kino. W ogóle jakże to kinowy, filmowy, fajny w ogóle pomysł i w ogóle pasuje do naszego festiwalu. To się, rozumiem, wydarzyło tam na miejscu, że nagle pojawia się temat filmu. O, uruchomić na nowo kino w takim miejscu.
Yy, to znaczy ma pan na myśli, yy, to znaczy ja pojechałem tam robić film o tym zespole muzycznym i okazało się na miejscu yy, w trakcie rozmów z nimi, że oni tak naprawdę yy, z tą dyktaturą, o której yy, wiedziałem, że była w Beninie, współpracowali i do dzisiaj uważają, że... Więc ja miałem w ogóle myśl, czy nie zmienić tematu mojego filmu, bo w pierwszym momencie, po pierwszych spotkaniach miałem poczucie silnej antypatii wobec moich bohaterów i miałem poczucie, że kurczę, nie mogę robić filmu o ludziach, których nie lubię. Natomiast mm, Polirytmo są w, w Beninie zespołem najbardziej znanym. W zasadzie najbardziej, są najbardziej znanymi artystami w tym kraju dla wszystkich. I y, usłyszałem od kogoś, że no nie, ale oni przecież byli zmuszeni, żeby współpracować z reżimem. I jakoś tutaj poczułem szansę, że być może ja ich mogę polubić, że coś jest więcej niż to, co oni mówią, a mówili tyle tylko, że współpracowaliśmy z reżimem, wszystko było super, uwielbiamy generała Kerekou do dzisiaj i wszystko, wszystko gra. Inna sprawa to jest taka, że to był mój pierwszy wyjazd do Afryki i byłem pod tak silnym wrażeniem tego kontynentu. Tam są zupełnie inne kolory, tam są ludzie mają zupełnie inne twarze, zapachy są zupełnie inne. No w zasadzie miałem odruch, żeby kręcić wszystko, co też trochę tak robiłem i trochę później, nie ukrywam, że nie ułatwiło nam to montażu. Ale do dzisiaj muszę się przyznać, obok, obok naszej szkoły była taka budowa, na której połowa pracowników to byli chłopcy w wieku ośmiu lat. I oni codziennie wracali tacy umorusani, cali w tym pyle, yy, wracali z tej budowy, rozmawiałem z nimi i też miałem taką myśl, kurczę, a może by nakręcić ich, yy, by Dużo było, dużo było takich momentów, kiedy po prostu tematy po prostu jakoś mnie, mnie wyrywały. Natomiast zostałem już, już przy tym, yy, udało się w, mi poznać ze, członków zespołu Polirytmo. Co prawda oni byli tylko piętnaście dni, z tych moich czterdziestu w Beninie, oni byli tylko piętnaście dni w Beninie, bo jechali w trasę do Europy koncertowo, więc tak naprawdę musiałem działać ekspresowo. Yy, I miałem taką nadzieję, że uda się w ogóle zrobić z tego film pełnometrażowy, że uda mi się dokopać do naprawdę rzeczy, o których nikt nie mówił. Nie było filmu dokumentalnego o Beninie w ogóle, jakby kręconego poza. W jakimś kraju, w jakimś sensie to jest pierwszy film dokumentalny o tym kraju, w ogóle o historii tego kraju. No, były potem różne zawirowania produkcyjne, więc ostatecznie film ma, ma, ma taką formę. No i tak.
No okej. Jest sporo materiałów, jak pan mówi, nakręconych, zarejestrowanych na miejscu. Może jeszcze z tego uda się coś sklecić i opowiedzieć. Postaram się wrócić za chwilę, jeśli tylko czas nam pozwoli do, do pana, bo oczywiście temat jest fajny i duży. A tymczasem przenosimy się do ekipy filmu Położna. Pani Maria Stachurska, reżyserka filmu. Pani Mario, mam takie wrażenie, że nie wszyscy to wiedzą, że, że ta historia związana jest z pani rodziną i że tak naprawdę poniekąd opowiada pani historię, która w waszej rodzinie od, od dłuższego czasu była i, i o której się mówiło. To po pierwsze, czy była i się mówiło, a po drugie, czy to, czy to jest jakaś misja, że rodzinna, że realizuje pani film w hołdzie jednej z nestorek waszego rodu. Dlaczego ta historia o Stanisławie Leszczynie?
No, historia była, była to historia jej życia, natomiast u nas w rodzinie o tym się nie mówiło. Ona sama nie mówiła. Właściwie tak na dobrą sprawę to wszystko wybuchło podczas jej pogrzebu. Wtedy było takie wielkie wow, co ta ciocia przeżyła. Chociaż wcześniej, owszem, została przymuszona do napisania raportu położnej, była wystawiana sztuka Oratorium Oświęcimskie w Teatrze Żydowskim w Warszawie i w Teatrze Jaracza w Łodzi, ale ja wtedy jeszcze byłam mała, mama mnie nie chciała na to zabrać. Natomiast no później jakby atmosfera no, związana z ciocią, całe życie, jakby moje dorastanie było jakby nasiąknięte, to była jakby sytuacja normalna. Natomiast sprawa, jak do, doszło do tego, żeby powstał film, to właściwie nie w mojej głowie ona się zrodziła.
Dlatego, że no nie miałam takich ambicji, żeby kogoś z rodziny promować, żeby wtrącać w jakieś takie rzeczy. Owszem, moi wujkowie często byli zapraszani na jakieś konferencje i opowiadali o swojej mamie. Natomiast rzeczywiście przed laty zdarzyła się sytuacja, gdzie koleżanka przygotowała wystawę na temat Stanisławy Leszczyńskiej, poprosiła mnie o pomoc, żebym pojechała z tą wystawą do Rzymu. I tam zaproponowano mi pierwszy raz, żebym zrobiła film. Chodziłam z tym długo, były różne zawirowania i tak na dobrą sprawę wujkowie moi powiedzieli, właściwie zrób ten film. To właściwie jest sprawa rodzinna, zrób, żeby to było gdzieś zapisane, żeby było opowiedziane o tym, czego ona dokonała. I też długo z tym chodziłam. Chodziłam, to znaczy zbierałam przeróżne dokumenty, szukałam świadków jej życia, szukałam świadków z Oświęci-, z Birkenau. I, a to raz zaprosiłam jakiegoś kolegę operatora, żeby ze mną pojechał, potem innego. W końcu moi przyjaciele właściwie powiedzieli, słuchaj, a ty złóż scenariusz do P I S F u. No i ja złożyłam i to była dla mnie wielka, wielka radość, bo został przyjęty jednogłośnie. Raptem wszystkie drzwi się otworzyły i mogłam zacząć realizować ten film. Co nie znaczy, że nie obyło się bez różnych komplikacji typu, że no, a coś zdjęcia musiały się przedłużyć, bo ktoś coś nie mógł, ktoś gdzieś wyjechał, ale zdążyłam wszystkie postacie nagrać, także, że bo później zdarzyły się śmierci, jedna z pań już nie żyje, a mnie udało, zdążyłam jakby dopełnić różnych rzeczy, które były związane z realizacją, z planem i scenariuszem.
Położna to jest pani debiut reżyserski, ale w środowisku filmowym jest pani już od bardzo dawna. Jak wyglądała ta droga do, y, twórcza, do, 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 do dojrzenia, do tego, żeby, żeby zacząć reżyserować y, film? Czy to było bardzo trudne dla pani?
Znaczy nie, dlatego że ja podjęłam pracę w, w filmie, w ekipie filmu fabularnego, kiedy byłam studentką. I była to raczej moja taka przygoda. Ja studiowałam, dojeżdżałam na plan filmowy. No, zaczęła się taka bardzo fajna przygoda. Później w zdarzeniu, bo pracowałam jako asystent reżysera, drugi reżyser, były sytuacje, że zaproszono mnie do robienia dokumentu. No i właściwie tak pod opieką najbardziej Pawła Woldana i Bogdana Dziworskiego, no, tu się zaczęły rodzić moje takie no jakby pomysły, że może ja bym zrobiła coś swojego. No a tak w życiu mi się ułożyło, że mogłam realizować to, co było zawsze moją pasją, czyli zrobiłam kilka filmów dokumentalnych, ale o tematyce religijnej, które były puszczone na płytkach i, i rozprowadzane w środowiskach katolickich.
Ten film oczywiście jest bardzo, bardzo ważny, jeśli chodzi o, o, o te relacje rodzinne. Czy w Pani odczuciu ten moment, kiedy, kiedy włączaliście kamerę i realizowaliście ten film, to był taki moment przejścia z osoby, która jest blisko związana z tematem względów rodzinnych, a tu się wyłącza lampka i włącza się reżyser. Czy, czy na planie i przy pracy przy tym filmie oddzielała Pani te dwie role?
Starałam się. Starałam się oddzielić to i nie patrzeć przez pryzmat jakby moich osobistych relacji czy subiektywnego spojrzenia. Starałam się być w tym obiektywna. I starałam się patrzeć na nią tak, jakby to była osoba mi nieznana. Zresztą wiele rzeczy poznawałam, zagłębiałam się. Ja w tej chwili kończę, bo <laughs> tak, żeby było dopełnieniem tego wszystkiego. Po filmie zaproponowano mi napisanie biografii, pierwszej biografii o Stanisławie Leszczyńskiej. No i tu się zaczęło kolejne drążenie i, i jestem w dalszym ciągu w temacie i poznaję Leszczyńską jeszcze z innej strony, ale z tym, że to już dotyczy całego jej życia, nie tylko tego fragmentu, kiedy była w obozie. Tego, bo dostaję pytania, że no, była tą bohaterką, niektórzy mają sformułowania, że no, bohatersko postępowała. Ona postępowała dlatego, że to wynikało z całego jej życia, to było naturalną rzeczą i dla niej nie było jakby dylematu, czy ma ta, tak postąpić, zachować się, odmówić wykonania rozkazu, czy nie. Ona wiedziała, że tak ma zrobić bez względu na to, czy straci życie, czy nie. Ale to też było całe jej dorastanie, całej konsekwencja jej wyborów. Także, że w tej chwili w książce, którą kończę, właśnie będzie też ten cały jej proces dojrzewania do tego, że w pewnym momencie zdała egzamin swój życiowy.
Powiem Pani jeszcze jedno, bo oglądając ten film i oczywiście tą dramatyczną historię związaną z drugą wojną światową, jak kończę taki, oglądać taki film, to zawsze myślę, co dalej, jak było. Rzeczywistość komunistyczna, P R L, tak jak Pani mówi, dowiedzieliście się na pogrzebie w ogóle dopiero, jak to wyglądało. Pewnie nie było łatwo w ogóle żyć tą historią. Tam też jest mnóstwo zapewne, zapewne historii, które dotykały Stanisławę Leszczyńską, która tak naprawdę chyba się nie, nie chciała, nie mogła dzielić się tym, co, co zrobiła. Ale to jest takie moje wrażenie po seansie. Więc ciekawi mnie też ta historia, ta historia po drugiej wojnie światowej, bo, bo i tutaj też człowiek mierzył się z wielkimi problemami.
Nie, ona rzeczywiście,
A teraz przechodzimy do, do...
Tak, oczywiście.
Chyba że chce pani coś skomentować, to proszę.
Nie no, chciałam powiedzieć, że rzeczywiście po wojnie ona zamilkła i ona była taką milczącą, bardzo cierpliwą, modlącą się, która przyjęła obowiązek jeszcze na siebie wychowania swoich wnuczek, bo jej córka po obozie, jak wyszła za mąż, skończyła jeszcze medycynę, ale później miała różne zaburzenia, w związku z tym co jakiś czas była bardzo poważnie chora, ale usiłowała odbudować życie takie przedwojenne, ale już to było takie, że ona była z pewnym dystansem. To nie była babcia Śmieszka, to była pani, która była wymagająca od siebie, była wymagająca od nas młodych, nie opowiadała o swoich przeżyciach, bo nie chciała, abyśmy nabawili się uczucia nienawiści, tak, do tego, co, do oprawców, tak, do Niemców, do tego, co się tam wydarzyło. Ona to nam przedstawiała zupełnie w taki inny sposób, znaczy przedstawiała, ona właściwie nie mówiła, ale jak już padały pytania, to w taki sposób, żeby nie oceniać. Jak były rozmowy, że no przecież to mordowali, były, jak to młodzi, mieliśmy naście lat, były jakieś rozmowy, to zawsze było nie osądzajcie, to byli biedni ludzie, nie osądzajcie. I ona, żeby też wyprowadzić to młode pokolenie, żebyśmy nie nasiąknęli tym, ona raczej nie mówiła, nie starała się, najwięcej rozmawiała ze swoim najstarszym synem na ten temat. Natomiast generalnie przekazywała tak.
A pani dzisiaj rozmawia ze swoimi dziećmi o tej historii. Jak, jak w ogóle zostało przekazane to młodszemu pokoleniu? Jest z nami pani syn.
Może proszę spytać syna.
Panie Piotrze, to, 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 to pierwsze pana, pana, pan, pan, pana spotkanie z tą relacją, w ogóle z tą historią Stanisławy Leszczyńskiej. Pamięta pan mniej więcej, kiedy to było i jaka była reakcja na tą niezwykłą, dramatyczną?
Znaczy, ogólnie to, tak jak już tutaj mama mówiła, to funkcjonowało u nas w rodzinie, o tym się wiedziało, więc jak się o tym wie, to to też nie jest takie zaskakujące. W sensie dla nas to była jakaś um, historia rodziny, którą nie do końca jeszcze poznawaliśmy i też przyznam się szczerze, że dopiero podczas realizacji filmu, podczas przygotowań i dokumentacji bardziej wsiąkałem w tą historię i poznawałem życie Stanisławy Leszczyńskiej. No wiadomo, bo też trzeba było jakoś odtworzyć tamte realia, pojawić się w tych miejscach, wyobrazić sobie, którędy ona chodziła i tak jakby mając świadomość dopiero po przeczytaniu historii, po rozmowach z w rodzinie, tak, po wywiadach, których nam ludzie udzielali, dopiero nabrałem większej świadomości o, o tej osobie.
Może Państwu wszystkim wyjaśnię, którzy są po drugiej stronie naszego spotkania, że pan Piotr Stachurski, odpowiedzialny za scenografię i kostiumy do części fabularyzowanej dokumentu Położna, to także utalentowany malarz, absolwent A S P, i, i to jest, i to jest, i, i też związany z środowiskiem filmowym, bo doczytałem, że, że, nie, że brał, brał pan udział w pracy nad kilkoma filmami, między innymi warto wiedzieć, że jest to między innymi osławiony fanowski film o Wiedźminach, <laughs> Pięć wieków poezji później. Od strony wizualnej to naprawdę bardzo porządny film, to w ogóle generalnie ogląda się fajnie, więc, więc fajnie, że, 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 to, że brał pan udział w tym, w tym filmie, ale oczywiście rozumiem, że albo niech pan nam powie, czy z branżą filmową, chociaż pandemia pokazuje nam, gdzie jesteśmy i, i, i weryfikuje nasze spojrzenie na to, na to, na to środowisko, ale czy z branżą filmową wiąże pan swoją y, przyszłość?
Tak, zdecydowanie tak. E, chciałbym się w tym wykazać, aczkolwiek traktuję to jako jedno z medium artystycznych. Na zasadzie staram się rozwijać w każdej dziedzinie twórczości, jak i w malarstwie, czy w witrażach, e, czy właśnie w scenografii. Także mam nadzieję, że i tutaj się powiedzie.
Y, Pani Tatiana Matysiak z pionu produkcyjnego filmu. Y, zajrzyjmy do tego aspektu y, pracy nad filmem. Jak, jak doszło do, do spotkania? Kto was skojarzył? Jak trafiliście na siebie z, z panią Marią? Jak doszło do tego, że zaangażowaliście się w realizację tego filmu?
Mhm. Zostałyśmy skojarzone przez Jacka Bohuta. Wszyscy znamy wybitnego dokumentalistę, który, który stwierdził po prostu, że chyba do siebie pasujemy. <laughs> I zainteresowałyśmy się tym, tym tematem oczywiście przez niezwykle ważną historię i ważną postać, jaką była Stanisława, ale również przez to, że tak naprawdę jeszcze chyba nikt tej historii nie opowiedział. I to było dla nas szalenie interesujące, że, że mogliśmy tutaj wziąć udział właśnie w takim projekcie. No i plus oczywiście ta osobista historia, osobista relacja, no to to zawsze w dokumencie no jest, jest in plus, kiedy się go tworzy, kiedy się nad nim myśli, pracuje i, i potem ogląda, ogląda finalny efekt, oczywiście według mnie.
Pani Mario, czy udało się zrealizować wszystkie plany związane z realizacją tego filmu? Czy udało się tą wizję tej, tej historii na, na ekranie przenieść w takim kształcie, jaki od początku pani miała w wyobraźni?
No na początku Ten film miał być bardziej poetyczny, w oparciu również o poezję obozową. No później z tego zrezygnowałam, dlatego że bardzo dużo materiałów było do przekazania i tak nie wszystko zostało przekazane. Bo, no ale mam nadzieję, że to książka właśnie uzupełni, dlatego że rzeczywiście to, ta historia jest bardzo mocno, no taka, znaczy jest bardzo dużo świadectw na temat tego, co się odbyło i jak, co przeżywały te kobiety w Birkenau. Jest bardzo dużo do opowiedzenia na ten temat. Wszystkiego nie dało rady i tak film nam się przedłużył do pięćdziesięciu czterech minut. Natomiast byłoby jeszcze dużo do opowiadania, więc to trzeba było wziąć, skondensować wszystko i skrócić maksymalnie. W związku z tym to też ta jakby opowieść poetyczna y, musiała wypaść, no bo to już było jakby <laughs> tylko ozdobą.
Hmm.
Także że no z tego musiałam zrezygnować.
Chciałbym teraz, jeśli Państwo pozwolą, wrócimy do pana Jędrzeja Michalaka, reżysera filmu Wystarczy nie śpiewać. Panie Jędrzeju, bo jeszcze kilka chwil nam zostało. Na chwilę wracamy do Afryki. Jeśli mógłby mi pan powiedzieć, czy bohaterowie pana filmu mieli już okazję zobaczyć film i czy są reakcje znane z tego seansu?
Tak, to nie było takie łatwe, bo oczywiście kontakt z Beninem nie, nie jest zbyt łatwy, internet tam jest wolny. Natomiast udało mi się skontaktować z zespołem. Oni obiecali mi, że napiszą, że zrobimy takie duże spotkanie i omówimy sobie film, ale że generalnie są bardzo zadowoleni. No nie ukrywam, że stresowałem się, bo oni w Beninie są pokazywani i odbierani wyłącznie jako bohaterowie. Tam jest zupełnie inne podejście do mówienia o historii, o trudnych sprawach, o tym, czym jest prawda i tak dalej. Więc oni nie są przyzwyczajeni do tego, żeby zadawać im trudniejsze pytania o, właśnie o ten czas reżimu. A mimo to jakoś chyba jednak zobaczyli, że staram się, starałem się ich nie oceniać, w tym wszystkim raczej otworzyć na to, co to znaczyło żyć w czasach dyktatury w Beninie w tamtych latach i, i, i chyba, chyba to poczuli i dlatego mimo, mimo faktu, iż ten film pokazuje ich naprawdę, ich różne, że tak powiem, od różnych stron, to, to przyjęli ten film. No miałbym naprawdę, no, gdyby powiedzieli, że nie, nie pokazuj tego, no byłaby to katastrofa, bo yy, cała ekipa schudła wiele kilogramów, żeby zrobić ten film. Yy, przeżyliśmy wiele zatruć pokarmowych, montaż trwał ponad rok. Yy, I w sytuacji, gdyby ludzie nie mogli tego filmu zobaczyć, no bardzo byśmy to przeżyli. Na szczęście dali nam zielone światło.
Mówi pan, że oni koncertują cały czas, to znaczy, że ta popularność zespołu, oczywiście z mojej perspektywy ja nie mam, nie znałem oczywiście zespołu, ale e, czy to jest tak, że oni rzeczywiście jeżdżą po całym świecie i...
Tak, oni nawet grali w Katowicach parę lat temu na Off Festiwalu, mieli tournée po Stanach. To jest tak, że oni zdobyli swoją popularność w Afryce Zachodniej w latach siedemdziesiątych i byli, byli tam najsłynniejszym obok Fela Kutiego zespołem afrobitowym. A mniej więcej dziesięć lat temu taka mała berlińska wytwórnia opublikowała ich składankę i od tamtej pory zaczęli być zapraszani też do Europy i na, na Zachód. I, i w ogóle ta muzyka Beninu zaczęła być jakoś um, propagowana. To jest mały kraj, gdzie jest tam, nie wiem, chyba trzynaście milionów ludzi tylko, ale scenę muzyczną mają naprawdę niesamowitą. To jest kraj, z którego pochodzi voodoo, to jest kraj, z którego większość niewolników amerykańskich została w cudzysłowie zapakowana na statki i popłynęła stamtąd. To jest naprawdę ważne miejsce i wyjątkowe. Podobno nawet jazz pochodzi z jednej z wiosek w Beninie, także jest o czym opowiadać.
A Panie Jędrzeju, tylko jeszcze jedno pytanie. Czy to kino, o którym oni marzyli, to du- duże kino, czy udało się zrealizować ten projekt nieco później?
Wie pan co, chyba akurat nie przypominam sobie wątku, żeby moi bohaterowie marzyli o kinie, natomiast jakby dla nich, dla nich liczyła się, liczyła się muzyka i nieustannie, nieustannie liczy się muzyka i, i, i granie właśnie tych piosenek i myślę właśnie, że to, że jednak oni się kierowali w życiu sztuką, starali na tyle, na ile mogli, jakoś mam taką nadzieję, jest siłą tego filmu.
Fajnie. Pani Mario, jeszcze jedno pytanie, bo zbliżamy się do końca. Mam nadzieję, że pani się nie obrazi za, za ten element naszego spotkania, bo nie wiem, czy wszyscy nasi widzowie wiedzą, ale pani Maria jest mamą Ani Lewandowskiej, a więc teściową Roberta Lewandowskiego.
Oj.
Szacun pełen, to jest po, poważna sprawa. Pani Mario, y, y, czy, czy w rodzinie już obejrzeliście wspólnie film o Stanisławie Leszczyńskiej? Bardzo mnie ciekawi, jaka była reakcja zięcia na, na tą historię, bo skoro młodsze pokolenie, dzieci też poznawały to dopiero w trakcie realizacji filmu, to jakie było te, tutaj reakcja, czy jest znana, czy już miał okazję obejrzeć z żoną pani debiut reżyserski?
Nie, nie pokazywałam, pokazałam tylko trailer. Jak akceptowałam, to podesłałam. No i, i rzeczywiście dzieci były bardzo takie poruszone, że bardzo im się podobał. Natomiast chciałabym, żeby pierwszy raz zobaczyły w momencie, kiedy będzie publiczność, kiedy będzie to w kinie na dużym ekranie i chciałabym, żeby to dla nich wtedy było taką właśnie no, niespodzianką, tak? Także nie, świadomie, świadomie nikomu, nikomu jeszcze nie pokazałam.
Tak, to wydarzenie kinowe.
Nawet mojej kuzynce, która tam ma główną rolę, <laughs> też nie widziała, nikt nie widział poza moim synem. <laughs> Także, że...
Życzę, życzę wszystkim Państwu, żebyśmy jak najszybciej z tej pandemii wyszli, żeby te kina zaczęły działać i żeby filmy można było oglądać w tych warunkach, dla jakich one zostały stworzone i oczywiście będziemy wypatrywać tych kinowych, dużych premier państwa, państwa filmów.
No ja, ja mam, ja mam nadzieję, że zdążę z książką do tej <laughs> właśnie premiery kinowej, więc będzie to połączone.
Trzymamy kciuki. Bardzo Państwu dziękuję za spotkanie dotyczące Państwa filmów, bardzo interesujących. Jeszcze jeden seans na Krakowskim Festiwalu Filmowym. To będzie czwartego czerwca o dwudziestej. Jest powtórka bloku, w którym będzie można obejrzeć obydwa filmy. Wystarczy nie śpiewać w reżyserii pana Jędrzeja Michalaka. Dziękuję za spotkanie oraz film Położna, pani Maria Stachurska, reżyserka, Piotr Stachurski, scenografia, kostiumy i Tatiana Matysiak, producentka.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu bardzo za spotkanie po seansie filmu na Krakowskim Festiwalu
Dziękujemy. Dziękuję.
Dziękujemy.
Filmowym. Państwu wszystkim za uwagę, że nas oglądacie.
Dziękuję.
I zapraszamy na nasze seanse oczywiście na Krakowskim Festiwalu Filmowym.
A,
Do zobaczenia.
do zobaczenia.
Zobaczymy.